Plan na najbliższe miesiące. To wampir, AAA i szkieletor, ołou ble, ble? Kiedy rodzice dostaną zaproszenie na imieniny jakiegoś gówniaka z rodziny, Pepco. Kiedy patrzę na brak powiadomień na telefonie, gdyż nie mam znajomych ani żadnego życia socjalnego. Jak mam gdzieś wyjść, to chcę zostać w domu, ale jak siedzę w domu, to chcę gdzieś wyjść. Ja, obserwujący jak moi znajomi imprezują w weekend. Tak, ale... Kiedy próbujesz ogarnąć, jak przespać 8 godzin w 3 godziny. Kiedy wstałeś o 7:59, a o 8:00 dołączasz do wideokonferencji. Kiedy już zasypiasz, a ktoś nagle zaczyna ci coś opowiadać. Kiedy starszy brat podwozi cię do szkoły. Kiedy po niedzielnym obiedzie zbierasz się w sobie, bo wiesz, że zaraz będzie wieczór, później noc i znowu poniedziałek. Kiedy nocujesz u kumpla i ten zapomni ci dać jakiś koc. Owoce kupione miesiąc temu patrzące jak z lodówki znowu wyciągasz browara. Kiedy nie chcesz psuć sobie widoku pracą. Kiedy po 3 godzinach ciężkiej pracy staniesz na 2 minuty złapać oddech. Kiedy próbujesz zrobić zdjęcie nowemu kotkowi, ale niektórym się to nie podoba. Spróbuj przeprosić w stylu swoich rodziców, wyjdź z pokoju i chodź coś zjeść. Ja dzisiaj jeszcze odpocznę, ale jutro ostro biorę się do roboty. Ja następnego dnia. Kopśnij lajka, byczku. Dawno temu, za górami, za lasami, w pewnym królestwie, był sobie kotek i ten kotek miał tyle szeleszczących foliowych torebek, ile tylko chciał, i pudełek, i pudełek. Droga w lesie, obraz na czerwonej kapuście. Siemka, możesz mi napisać, co było na pierwszym wykładzie i wysłać notatki? Oryginał, fake. To uczucie, kiedy dociera do ciebie, że siedzisz 8 godzinę nad czymś, co powinno zająć ci 30 minut. Musimy zmniejszyć zanieczyszczenie powietrza, pozwól mi pracować z domu. Nie odchodź, koteczku, pomrucz jeszcze trochę.
Witaj, wędrowniku, czy zainteresują cię moje warzywa? Kiedy po skończeniu jednej piosenki włącza się kolejna, o której właśnie myślałeś. Kiedy doskonale się bawisz na imprezie, ale kac już na ciebie czeka. Kiedyś się w niej myłeś, teraz do niej żygasz, a na święta matka zrobi w niej sałatkę. Nie było mnie tylko 2 minuty, a kasza gryczana już urządziła walki gladiatorów. Mówisz mi, że twoje szczęście bazuje na jedzeniu, siłowni oraz oglądaniu memów? Tak. Zapobiegam cukrzycy, mam pełno potasu, zrobisz ze mnie wódę i frytki. Miejsce relaksu dla ryzykantów. Kiedy sprawdzasz historię swoich transakcji i wychodzi na to, że jednak nikt cię nie okradł. Wiesz co, prościej będzie wytłumaczyć przez telefon, zaraz zadzwonię. Jak lubisz spędzać czas wolny? Ja? Kiedy trochę ci się zaspało, ale i tak wyrobiłeś się do pracy na czas. Nie życzę sobie być na odcinku, to nie koncert życzeń. Ja w trzeciej klasie z misą doręczenia notatki do szóstej klasy, szóstoklasiści, kiedy otwieram drzwi. Kiedy robotnicy proszą, żebyś przestawił auto, a ty ich nie słuchasz. Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Jak odróżnić borowika od szatana, borowik, szatan. Polska gospodarka w czwartym kwartale każdego roku, Gripex. Jesień trwa, co druga relacja w social mediach. Eminensy oczami daltonisty. Mój portfel jest jak cebula, gdy go otwieram, zaczynam płakać. Nie mów mi, jak mam żyć. Trener na siłce, musisz rozbudzić swoje wewnętrzne zwierzę. Moje wewnętrzne zwierzę, przynieś parówki. Prawie jak miś polarny. To ja próbujący ogarnąć, jak w ciągu 3 lat przeskoczyłem z 17 lat na 30, kuwa jak. Weź już się tak nie stresuj, ja.
Guma pod stołem, którą przyklejono jeszcze w 2005 roku. Dzień dobry. Kiedy twoja mama spotkała na ulicy swoją koleżankę. Musimy się rozstać, dobrze, nie znajdziesz drugiej takiej jak ja, bardzo dobrze. Gdy nauczyciel muzyki skończy sobotnie odkurzanie domu. Co mam na myśli, kiedy mówię komuś, że jakoś funkcjonuje? Kiedy mama nie pozwoliła ci iść na krucjatę. Ja w pracy, ja, 5 minut po powrocie do domu. Ja w łóżku o 2 w nocy, ja w pracy o 10. Wciąż nie mogę uwierzyć, że używałem tego kojca w zły sposób. Moje rzęsy, jego rzęsy. Kiedy ubrania są zbyt czyste, żeby je wrzucać do prania i zbyt brudne, żeby chować je do szafki. Mama do domowników, bądźmy cicho, Kasia się uczy, Kasia. No i niedziela, dopiero środa. Kiedy dzwonisz do pracy powiedzieć, że jesteś chory i dodajesz szczyptę kaszlu, żeby to uwiarygodnić. Kiedy się pokłóciliście, ale i tak zrobiłaś mu kanapki do pracy. Kiedy udało ci się odłożyć w tym miesiącu 400 zł, awaria samochodu, imieniny szwagra, rocznica, niedopłata za prąd. Czemu ludzie uderzają w pilot, gdy przestaje działać? Czemu zaczyna działać po tym, jak go uderzysz? Zastąpisz mnie dzisiaj? Nie mogę dzisiaj pójść do pracy. Dziecko mi płacze, jakie dziecko? Ty nie masz przecież dzieci, wewnętrzne. Niektóre dziewczyny naciągają facetów na różne rzeczy, tymczasem ja, zaraz ci zrobię przelew za tę wodę. Zgadnij co, CEO? No musisz zgadnąć. Kiedy zostawiłeś swojego kota u mamy na tydzień? Babcie już śpią, teraz ja mam zmianę, ty osiedlowa ładacznico. Kiedy sprzątasz i słyszysz, jak odkurzacz wciąga wszystkie paprochy. Kiedy sprzedawca powiedział, one się jeszcze rozejdą. Kiedy przyjaciółka wpadnie do ciebie na kawę, gdzie wino? Praca w gastronomii, początek zmiany, koniec zmiany. Kiedy jest październik, więc bierzesz udział w szkoleniu dotyczącym destrukcji choinki. Chory Polak Starter Pack. Każdy uważa, że ma najlepszego psa i nikt z tych ludzi się nie myli. Dawaj następny filmik, byczku.